Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile można przeczytać przez 24 godziny ciągłego czytania? Ja to sprawdziłam. Czytałam na okrągło przez kilka dni, rano po przebudzeniu, w ogrodzie, na balkonie, przy śniadaniu, w nocy, w autobusie i w każdym innym możliwym miejscu. Ile książek udało mi się przeczytać i czy to w ogóle możliwe? Cześć wszystkim, myślę, że dzisiaj będzie ciekawy odcinek, bo dzisiaj się dowiem, ile przeczytam przez 24 godziny. I w poprzednim odcinku pokazywałam Wam już moją kupkę książek do przeczytania. I ja wszystkie swoje książki mam z biblioteki, ponieważ ja się uważam za osobę, która dosyć szybko czyta, tak samo jak szybko mówi, ale nigdy nie sprawdzałam, ile tam słów na minutę jestem w stanie przeczytać, czy coś, nic z tych rzeczy. Jest 9:30, zaraz zacznę swoje wyzwanie, ale planuję zrobić to w ten sposób, że w momencie, w którym zaczynam czytać, to wtedy startuję zegar, a potem jak przestaję, żeby na przykład, nie wiem, coś zjeść, pójść do łazienki albo po prostu na przykład będę musiała pomóc mamie, to wtedy będę stopować. Myślę, że raczej nie będę zarywać nocy, bo nie należę do osób, które lubią je zarywać, także myślę, że ten maraton będzie trwał 2 dni. No i przy okazji pokażę Wam kulisy tego całego maratonu, pokażę, co robię tak poza. Jeszcze nie jadłam dzisiaj śniadania, więc zaraz pójdę do kuchni szybko sobie coś zrobić i opowiem Wam o pierwszej książce, od której zaczynam. W ogóle przy okazji maratonu stwierdziłam, że pokażę Wam, co jem w ciągu dnia. I ja nie będę Was oszukiwać, ja codziennie na śniadanie praktycznie jem tosty. Ale jako że mamy taki nowy opiekacz, że możemy wymieniać tam różne wkładki i właśnie jedną z tych wkładek jest gofrownica, to stwierdziłam, że będę testować różne przepisy. Ja już raz robiłam gofry na tej gofrownicy z jednego przepisu, także będę dzisiaj testować kolejny nowy przepis i w końcu jak znajdę ten idealny, to Wam myślę, że gdzieś podlinkuję albo wstawię tutaj. Także dzisiaj na śniadanie gofry, mam dodatki, nawet mam nutellę, mam banana, jakieś orzeszki, cukier puder. Już przygotowałam składniki, zaraz Wam tutaj pokażę. Używam mąki, cukru, pudru, mam cukier wanilinowy, proszek do pieczenia, 2 jaja, olej, mleko, o, tam mikser, żeby to wszystko zmieszać. A z dodatków mam orzeszki, nutellę, mam 2 banany. Tutaj mamy takie powidła śliwkowe domowej roboty. Próbuję ciasto z pierwszego gofra i wyszedł całkiem fajny, całkiem dobry, aczkolwiek mówię, bardziej chrupki bym chciała, żeby był. Także to jeszcze nie jest to, ale już jest blisko. Już zrobiłam sobie śniadanie. Jednego gofra zjadłam tak na świeżo od razu, bez niczego, bez dodatków. I tak jednego sobie zrobiłam z cukrem pudrem, a drugi to mam z powidłami śliwkowymi, takimi domowej roboty na gorąco. I zaraz opowiem Wam o pierwszej książce, tylko najpierw zjem, żeby mnie nie wystygło i potem będę opowiadać i już rozpocznę mój maraton książkowy. Więc na pierwszy rzut wybrałam książkę pani Agaty Christie Dom nad kanałem. W poprzednim odcinku już mówiłam, o czym jest tak dokładniej na moim TBR-ze.
Także tutaj przypomnę tylko tak szybko. W wielkim skrócie pani Tuppence wraz z mężem przyjeżdżają do domu opieki Słoneczne Wzgórza. Tam poznają taką lekko sfiksowaną panią Lancaster, która opowiada dramatyczną historię o tym, jak w tym domu zamordowano kiedyś dziecko, a jego zwłoki zamurowano w kominku. No i potem panią Lancaster zabierają krewni. Pani Tuppence potem, chcąc ją odwiedzić, zobaczyć, nie może jej znaleźć. Podejrzewa, że ktoś ją porwał i jej podejrzenia ugruntowują się wtedy, kiedy sama zostaje napadnięta podczas przechadzki. To jedyne, co wiem. Także zapowiada się bardzo ciekawie i co miłego czytania dla mnie i dla wszystkich, którzy też mają w planach coś poczytać dzisiaj. W ogóle nie zgadniecie co, jakby zaczęłam czytać i wszystko fajnie i po pół godzinie poszłam spać. Niezły początek maratonu. Chyba muszę po prostu wyjść z łóżka, bo jak ja jestem w łóżku, to ja szybko zasypiam, bo mi się robi tak błogo. <laughs> Więc chyba przeniosę się gdzieś na dół albo na przykład do ogródka. Więc tak, zrobiłam sobie obiad i przeniosłam się do ogródka. I jestem już na stronie 90. A ta książka ma 176, 180 prawie. I jak na razie jestem trochę rozczarowana, bo właśnie już jestem w połowie, a niedługo już będę trochę za. I tak naprawdę nic się nie dzieje. Ta książka na razie jest tak monotonna i ta akcja jest tak wolna. I jakby, no nie wiem, po opisie oczekiwałam o wiele więcej. Tak jak wcześniej mówiłam, że w opisie, że panią Tuppence ktoś napadł, to jak na razie jest połowa i nikt jej jeszcze nie napadł. Aktualnie akcja wygląda tak, że pani Tuppence odziedziczyła obraz, który przedstawia dom i wydaje jej się, że ona już kiedyś ten dom widziała z okna pociągu. Ona ten dom odnajduje, no i teraz aktualnie cały czas przebywa w wiosce bez męża i tam chodzi, rozmawia z okolicznymi mieszkańcami, dowiaduje się, co się działo w tym domu. Odwiedza też ten dom, gdzie mieszka taka pani, co wygląda jak taka dobra czarownica, z mężem, który tam według jej nie jest do końca normalny. No i w tym mieście wysłuchuje różnych opowieści o zamordowanych dzieciach, o zaginięciach różnych dzieci. Aktualnie książka mnie nie przekonuje, aczkolwiek jej nie skreślam, myślę, że już na pewno ją skończę. I mam nadzieję, że to się jeszcze rozkręci, bo aktualnie mnie nie porywa i jestem trochę zawiedziona, bo no naprawdę czytałam już lepsze książki Agaty Christie i spodziewałam się czegoś więcej po prostu.
Something to be too advanced, thought he was
Strasznie boli mnie brzuch, więc położyłam się i włączyłam sobie odcinek Turbulencji na Netflixie, więc myślę, że ten maraton książkowy będzie trwał 3 dni, jednak nie 2. Przyjechały malinki i borówki. I tutaj. Ale kocham borówki, jejku. Uwielbiam wszystkie owoce. Okej, ja już się wykąpałam i już trochę mniej boli mnie brzuch. Skończyłam książkę Dom nad kanałem Agaty Christie. I moja finalna ocena to jest 2,5 gwiazdki, bo nudziłam się na tej książce. Niestety czytanie tej książki to była dla mnie męczarnia, szczerze mówiąc. Taka szybsza akcja, że rzeczywiście czytałam z takim zapartym tchem bardziej, to dopiero było na ostatnich 5 stronach. I nie wiem, czy to jest warte czytać 180 stron dla 5 ostatnich. Wydaje mi się, że nie. Myślę, że teraz będę czytać młodzieżówkę, bo młodzieżówki zawsze jakoś mi szybko idą. I będę czytać teraz dorosłą wydawnictwa Winidia. Jest to o czarnoskórej nastolatce, która marzy, by być światowej sławy gwiazdą muzyki. Chodzi tam na różne przesłuchania, na jednym z przesłuchań zostaje zauważona, jej kariera nabiera tempa i cena za tą jej sławę podobno jest bardzo wysoka. Pewnego razu budzi się w łóżku z krwią na ubraniach, nie wie, co się stało. Taki jest opis, brzmi bardzo ciekawie i zabieram się do czytania. Więc tak, tą książkę odkładamy na kupkę książek przeczytanych, tu mam jeszcze nieprzeczytane i zabieram się za tą. W ogóle moja babcia mi doradziła, że jak chcę dobrze spać, to żebym przed snem piła ciepłe mleko, także testuję. Hej, sytuacja wygląda tak, że wstałam zdecydowanie zbyt późno niż planowałam, bo dzisiaj jadę odwiedzić moje liceum i umówiłam się na 10:25, ja wstałam o 8:50, więc jak wstałam, to tylko się szybko przebrałam i zjadłam jednego tosta i teraz lecę. Mam ze sobą książkę. Wczoraj siedziałam do północy, mniej więcej, i przeczytałam 122 strony i myślę, że to jest najlepszy dowód na to, że ta książka jest naprawdę genialna. No ale też porusza bardzo taki trudny i ważny temat, bo właśnie nasza główna bohaterka, która idzie na przesłuchanie i tam właśnie prezentuje swój śpiew, zostaje zauważona przez 28-letniego mężczyznę, który był jej idolem. No i on ją w ogóle już na pierwszym spotkaniu zaczyna tam dotykać po brzuchu, rozkochiwać w sobie, bierze numer jej telefonu, pisze do niej różne SMS-y o nieprzyzwoitej treści, jak na 28-letniego mężczyznę piszącego do 17-latki. I nie wiem, jak dalej akcja się potoczy. Mogę tylko podejrzewać, więc jak na razie książka jest bardzo dobra, bardzo wciąga, jest napisana takim lekkim językiem, który bardzo szybko się czyta. Jednocześnie książka porusza ważny i trudny temat, także no jak na razie dla mnie książka na 5 gwiazdek, ale zobaczymy, jak dalej. Będę czytać dalej w autobusie i zostało mi jeszcze 16 godzin czytania.
Hejka, to już trzeci dzień maratonu. Myślałam, że uda mi się zmieścić 24 godziny mojego ciągłego czytania w dwie doby. Niestety mi się nie udało, więc dam sobie na spokojnie czas. Zostało mi jeszcze 11 godzin i 20 minut ciągłego czytania. Na swoim koncie mam dwie książki, czyli 530 stron oraz 12 godzin i 40 minut czytania. Książka Agaty Christie mi zabrała najwięcej czasu, bo się na niej męczyłam, nudziła mnie, więc no po prostu wolniej mi się ją czytało. I rano dokończyłam książkę Dorosła wydawnictwa Winidia i książka naprawdę bardzo przypadła mi do gustu. Jest napisana lekkim, bardzo przyjaznym językiem, bardzo szybko się ją czyta i bardzo wciąga. Ja ją przeczytałam na dwa razy, no dobra, może na trzy, bo rano jeszcze tam dokończyłam ze 20 stron, ale naprawdę jak już się zacznie, to bardzo ciężko się oderwać. Jest to książka młodzieżowa, która jednocześnie porusza bardzo ważne, ale i trudne tematy i to trzeba mieć na uwadze. Przed przeczytaniem książki warto sobie przeczytać ostrzeżenia o treści, które znajdują się już na samym początku. Tak podsumowując, czarnoskóra nastolatka marząca o sławie zostaje rozkochana przez 28-letniego mężczyznę, który tak nią manipuluje, że wykształca w niej taki toksyczny styl przywiązania, bo na początku obrzucają prezentami, zabierają do Disneylandu, przytulają, patrzy w oczy, obrzuca komplementami, żeby chwilę później zamknąć ją samą w pokoju na wiele, wiele godzin, bez dostępu do jedzenia, do picia, do łazienki. Musi się załatwiać do wiadra i słyszy, jak w pokoju obok ten facet, po prostu okropny typ, wykorzystuje dziewczynkę 15-latkę. Także jest to też książka o takiej toksycznej miłości. Jest też takim ostrzeżeniem dla młodych osób. Jest to książka o dyskryminacji, o rasizmie, o nadużywaniu władzy wobec uprzywilejowanych osób. Książkę dla mnie idealnie podsumowuje taki jeden fragment. Bałam się tak jak wszystkie pozostałe dziewczyny. To nie tak, że policja od razu na mnie wierzy. Kiedy mówimy hej, zostałam zgwałcona, wy mówicie, jesteś pewna? Naprawdę czujemy się bardzo bezpiecznie, panie władzo. Dla mnie ten fragment idealnie podsumowuje całą tą książkę. Także moim zdaniem książka naprawdę bardzo wartościowa, ale i trudna i to trzeba mieć na uwadze i przed przeczytaniem książki każdego zachęcam do tego, żeby zwrócił uwagę na te trigger warningi na początku, bo wiem, że to nie jest książka dla każdego, nie każdy byłby w stanie ją przeczytać. I moja finalna ocena to jest 5 gwiazdek. Jestem bardzo zadowolona z tego, że ją wybrałam w bibliotece i że ją przeczytałam. A teraz jestem już w połowie książki Romeo zjawi się potem, pani Marty Fox i książka bardzo mi się podoba, jest taka bardzo lekka. Jest to książka o pierwszej miłości, napisana głównie dla młodzieży, dla młodych ludzi, ale też i dla dorosłych. Książka jest o tym, że w liceum ma zostać odegrany teatr Romeo i Julia.
Nasza główna bohaterka Justyna mieszka sama z mamą i babcią. Niestety jej tata zginął w wypadku samochodowym, a babcia jest sparaliżowana, bo Justyna ma taką wykształconą niezwykłą wrażliwość. Bardzo lubi język polski, lubi takie nauki humanistyczne, bardzo dużo rozmyśla. Ma takie pragnienie, że chciałaby się właśnie kiedyś zakochać. No i nasza Justyna chodzi do klasy pełnej dziewczyn, w której nauczycielka stwierdza, że żeby zagrać Romeo i Julię, potrzebują jakiegoś chłopca z innej klasy, więc urządzają taki casting, który chłopak by najlepiej pasował do tej roli. I już dalej nie mówię, i jest to pierwsza część z 6 tomików o pierwszej miłości. Także ja zabieram się za czytanie. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku i na przebitkach pokażę Wam jeszcze, jak robię laurkę oraz list. Coś namaluję dla mojej mamy, bo dzisiaj ma urodziny. <laughs> Hejka, po przerwie skończyłam właśnie czytać Romeo zjawi się potem pani Marty Fox. I jak mi się ta książka podobała, to tylko ja wiem. Naprawdę, to jest książka o pierwszej miłości, pierwszy tomik z 6. I już wiem, że przeczytam kolejną. W ogóle się zastanawiam, czy dzisiaj nie pójść do biblioteki i nie wypożyczyć kolejnej, bo naprawdę strasznie mi się spodobała ta historyjka. Historyjka, no bo taka bardzo krótka. Historia pierwszej miłości, więcej nic nie chcę mówić, naprawdę. Ale mogę przeczytać Wam opis kolejnej historii. Mateusz zakochuje się w swojej nauczycielce języka polskiego, która prowadzi także teatrzyk w jego liceum. W jaki sposób miłość do starszej o kilka lat kobiety zmieni jego stosunek do życia i czy ta nauczycielka odwzajemni jego uczucia. Opis jest ciekawy, mnie się bardzo podoba. Właśnie fajne jest to, że te opowieści są takie krótkie, a naprawdę takie bardzo treściwe i wartościowe. Tam też jest wiele takich różnych mądrości wypowiedzianych przez różne osoby, akurat w tym tomiku przez babcię. I mogę Wam przeczytać w ogóle parę cytatów, bo bardzo mi się spodobały. Ja sobie zapisuję na karteczkach. Nikogo nie możesz zmusić, by ciebie lubił tak samo jak ty jego. Bardzo się zgadzam z tym cytatem. Jeżeli on nie kocha ciebie tak mocno jak ty jego, to po prostu nie jesteście dla siebie stworzeni. Babciu, jak ja mam żyć? Zapytała. Codziennie, powoli, uważnie i z nadzieją, Justynko, i z wiarą. Bez miłości? Oczywiście, że w miłości. Ona w tobie jest, nawet gdy nie jesteś zakochana w żadnym chłopaku. Też się totalnie z tym zgadzam. Więc ta książka bez żadnego wahania daje 5 gwiazdek. Bardzo polecam. Bardzo przyjemna, bardzo lekka, bardzo uspokajająca i mnie dała dużo takiej radości, jak widać. Ale jestem romantyczką, każdy jest inny i ktoś może nie lubić po prostu romantycznych historii. Kolejną książką, którą zacznę czytać, zostało mi jeszcze 10 godzin mniej więcej czytania. To są Niepowszedni o dzieciach, które mają specjalne dary i które rodzą się bardzo rzadko, dlatego są cennym łupem dla handlarzy ludźmi. I jak wynika z opisu, dzieci nastolatki z tymi specjalnymi darami zostają porwane przez handlarzy ludźmi, są zdane tylko na siebie, chcą się oczywiście uwolnić. Zapowiada się bardzo ciekawie, klimat też wydaje mi się, że będzie taki jesienny, z tego co widać trochę po okładce. Także czytam i zobaczymy, jak mi się spodoba.
Cześć, jest już czwarty dzień maratonu i siedzę sobie teraz na balkonie. Mam nadzieję, że mnie dobrze widać i słychać. I generalnie mam nadzieję, że to już jest ostatni dzień maratonu, bo bardzo starałam się, żeby właśnie tych godzin czytania ciągłego w ciągu dnia było jak najwięcej, ale niestety miałam też inne obowiązki, więc niestety z 2 dni przełożyło się na 4. Skończyłam czytać książkę Niepowszedni i naprawdę książka bardzo mi się podobała. Oceniłabym ją na 4,5 gwiazdki. I bardzo w ogóle podobał mi się cały koncept i w ogóle styl pisania. Język tej książki był taki bardzo łatwy, można powiedzieć, taki bardzo piękny. W ogóle mało tam było przekleństw, za co naprawdę tak bardzo doceniam, bo zauważyłam, że we współczesnych książkach jednak dużo jest tych przekleństw. Książkę bardzo płynnie się czyta, książkę też bardzo wciąga. I w ogóle bardzo spodobał mi się sam koncept, tak jak mówiłam właśnie, że dzieci, nastolatki zostały porwane przez handlarzy ludźmi i to przez naprawdę takich okrutnych ludzi, dla których na porządku dziennym było bicie, torturowanie, znęcanie się nad tymi dziećmi, nad niepowszednimi. Oni po prostu traktowali ich jak, no gorzej niż jak zwierzęta, po prostu jak towar, który potem sprzedaje się tam w mieście. I opowiem teraz krótko w ogóle, kto jest bohaterami tej książki, opowiem, jakie mają moce. I w ogóle strasznie podoba mi się to, że jakby te moce są powtarzalne, że rodzą się tam nastolatki dzieci bardzo rzadko, ale co jakiś czas rodzi się kolejna osoba, która ma taką samą moc i oni tam mają określoną nazwę na taką osobę. I jeśli chodzi o naszych głównych bohaterów, no to jest Sambor, chłopak, nastolatek, najstarszy z nich wszystkich, z tego co pamiętam, który jest unikiem, czyli takim urodzonym wojownikiem. Wystarczy mu kilka sekund posługiwania się danym orężem, jakimś nowym, żeby od razu ogarnął, o co w tym chodzi i umiał się nim płynnie posługiwać. Umie też przewidzieć ruchy przeciwnika, no i wyśmienicie walczy. Mamy też żniwiarkę Nilę, która potrafi leczyć, ale potrafi też rozsyłać choroby na kogoś lub wywołać u niego śmierć. Ale Nila w powieści jest dobrą osobą i ona raczej unika <laughs> rozdawania chorób i śmierci, chociaż nie powiem, są okoliczności, w których musi to zrobić. Jest też jej siostra Alla, która jest bestiarką oraz gwarkiem. Jest w ogóle fenomenem w ich świecie, bo posiada dwie moce naraz. Gwarek to znaczy, że umie mówić każdym językiem na świecie oraz bestiarką potrafi tam za pomocą palców rozmawiać ze zwierzętami, a jeśli ich okiełzna, to wtedy te zwierzęta jej służą, są do niej bardzo przywiązane. Generalnie wszystkie zwierzęta uwielbiają bestiarzy, bo mogą się z nimi porozumiewać. Mamy też Dalko, chłopaka, który jest źrenicznikiem i to jest taki kolejny rodzaj wojownika. Oni mają bardzo dobry wzrok i potrafią wypatrzeć coś tak daleko, co nikt inny w życiu by nie zobaczył, a on to widzi. Mamy też wodniczkę, kilkuletnie dziecko, której rodzice zginęli, jak była bardzo młoda. To jest ta rudowłosa dziewczynka na okładce i ona potrafi pływać pod wodą przez 20 minut bez oddechu w ogóle. Bardzo podobało mi się też to, że cała akcja tej książki działa się głównie tak na łonie natury, na łonie przyrody. Były też piękne opisy, ale nie jakieś takie nie wiadomo jak długie, także się nie martwcie.
Był też moment, gdzie oni tam trafili do miasta, gdzie mieli ich sprzedać, ci handlarze ludźmi. Tam się różne rzeczy dzieją, ale nie chcę spoilerować. Bardzo też mi się podobał w ogóle wątek miłosny w tej książce. No, ta miłość była tak pięknie przedstawiona po prostu i... A, o Jezus. <laughs> Sorry, łaziła po mnie mucha. I wydaje mi się, że każda dziewczyna chciałaby mieć takiego chłopaka jak Sambor, bo to no, chłopak po prostu niesamowity, można powiedzieć, że idea chłopaka. Patrzy na dziewczynę cały czas maślanymi oczami, nie widzi nic poza nią praktycznie. Jest bardzo jej oddany, wierny, bardzo ją wspiera na każdym kroku, bardzo się o nią troszczy. I w ogóle jest taki rycerski i naprawdę ma takie wielkie, no ogromne serce ma. Także Sambor <laughs> w tej książce super. To jest w ogóle chyba moja ulubiona postać w tej książce. No książka naprawdę bardzo dobra, bardzo Wam ją polecam. Bardzo przyjemnie się ją czyta. I właśnie ona była tak jednocześnie przyjemnie mi się ją czytało, ale też były momenty takie, było tam dużo zwrotów akcji, w których ja po prostu wstrzymywałam oddech i czytałam tak bardzo szybko, żeby dowiedzieć, co się tam stanie, bo były takie momenty, które po prostu <laughs> nie wiedziałam, jak się skończą i tak można powiedzieć, że trochę stresowały. No i tak, zostało mi 6 godzin czytania, więc zaraz sobie wybiorę ostatnią książkę do przeczytania. To już będzie moja chyba raz, dwa, cztery, szósta książka albo piąta, nie wiem, nie pamiętam, ale zaraz sobie jakąś wybiorę. I myślę, że to już będzie moja ostatnia książka, bo więcej już nie zdążę przeczytać. Jak już wybiorę, to trochę przeczytam i potem Wam powiem, którą wybrałam. Hello, witajcie z mojej podłogi. <laughs> Mogę być trochę czerwona, bo niedługo jadę na trening. Zawsze przed treningiem, zanim pojadę, ja trenuję koszykówkę, to sobie puszczam w łazience muzykę na głośniku tak na fulla i tańczę po prostu. I no i się cała zgrzałam, więc tak to trochę ledwo oddycham. Także mam nadzieję, że nie mówię zbyt niewyraźnie. To już ostatni klip tego maratonu. Udało mi się skończyć 24 godziny ciągłego czytania i zajęło mi to 4 dni, więc średnio na dzień czytałam 6 godzin. I myślę, że gdybym nie miała niektórych obowiązków, to myślę, że w 2 dni spokojnie by dało radę, żeby jakoś zmieścić te 24 godziny ciągłego czytania w 2 dniach. No ale cóż. W każdym razie ostatnią książkę, jaką przeczytałam podczas tych 5 ostatnich godzin, jest to dziennik Anny Frank. I pozwolicie, że tej książki nie będę oceniać, gdyż jest to książka o takiej tematyce wojennej. I dziennik jest to zbiór listów napisanych przez 13-letnią dziewczynkę, nastolatkę Annę, która była Żydówką, no i podczas drugiej wojny światowej ukrywała się na strychu w centrum w Amsterdamie. Ja nie lubię za bardzo mówić o książkach wojennych, bo po prostu na nich płaczę. No to są po prostu strasznie smutne historie i pozwolicie, że po prostu nie będę oceniać tej książki, bo nie umiałabym po prostu oceniać takich historii. Tematyka wojenna jest strasznie ciężka, strasznie trudna Ale jest też ważna, warto ją znać. Ale mimo wszystko no, nie umiałabym ocenić takich zapisków w dzienniku kogoś albo opisu realiów wojny, bo sama wojna jest po prostu straszna i nikomu jej nie życzę, więc no nie będę oceniać po prostu książek wojennych. Jedyne co to mogłabym oceniać książki, które są jakąś fikcją literacką, ale jeżeli to są realne zapiski, realne listy z tego czasu, no to nie jestem w stanie tego po prostu oceniać, bo to jest czyjeś doświadczenie, czyjeś wspomnienia, czyjeś po prostu przeżycia i no po prostu straszne, co się wtedy działo. Także no polecam każdemu przeczytać, ale nie będę jej dawać gwiazdek, jeśli pozwolicie. Jeśli dotrwaliście do końca, to możecie mi dać znać jakoś w komentarzu, nawet jakąś emotkę możecie mi wysłać, wtedy będę wiedzieć, <laughs> czy dotrwaliście. Jeżeli chcecie więcej maratonów książkowych, czy to jesiennych, czy to innych, to też mi dajcie znać, to wtedy będę nagrywać. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Możecie dać znać, czy którąś książkę czytaliście, albo na przykład którą książkę byście chcieli przeczytać po tym, co opowiadałam. I co? I do kolejnego filmiku. Cześć!